Krzysztof Sarna, ze mną JakaKolenc po wygranym meczu 2-1 z Zagłębiem Sosnowiec. Witaj.
Cześć, cześć, witam.
Słuchaj, w pierwszej połowie dużo takich sytuacji chaotycznych w polu karnym, zresztą z pierwszej urodziła się bramka dla waszego zespołu. Gdzieś chyba w obronie to Zagłębie dzisiaj tak grało bardzo, bardzo przeciętnie i z tego właśnie wychodziły takie sytuacje, w których gdzieś nawet spod samej bramki strzelaliście.
No było tak, mieliśmy zadanie, żeby wychodzić do tej ich trójki stoperów wysoko, żeby im zrobić trochę problemu i w większości przypadków nam się to wydarzyło w tym dobrym kierunku i myślę, że wychodziło nam dobrze to i z tego też kreowaliśmy dużo później sytuacji z tych odbiorów albo jakichś wysokich autów później i te wrzutki były dużo takie niebezpieczne dla nich, mi się wydaje, i z tego też poszła ta pierwsza bramka. I później nam się trochę potoczył mecz na naszą korzyść i cieszymy się z wygrania.
No właśnie, chyba dobrze, że gdzieś po tej przerwie nie zasnęliście, tylko dołożyliście drugą bramkę, bo Zagłębie tam wraz z czasem troszkę zaczęło napierać. Też większa skuteczność piłki po ich stronie, ale jednak ta druga bramka już chyba gdzieś wam tak powoli zaczęła zamykać to spotkanie.
Też mi się tak wydaje, że ten stały fragment był na naszą korzyść dzisiaj i jak w ostatnim meczu to nam się wydarzyło tak, że straciliśmy tą bramkę dzisiaj, dołożyliśmy tą drugą na 2-0 i też mieliśmy kilka sytuacji jeszcze solidnych później, żeby ten mecz zamknąć na 3-0. Ale wiadomo, oni też mają swoją jakość i dobrych piłkarzy i wrócili trochę do tego meczu, jakieś 2-3 dobre strzały z dystansu, jedna poprzeczka tam była chyba i później jeszcze ten, niestety ten karny na końcu, który trochę zrobił taką gorącą sytuację na ostatnich parę minut, ale udało nam się wygrać i to jest najważniejsze na ten moment.
No właśnie miałem pytać o tego karnego, czy gdzieś właśnie ten wykorzystany rzut karny przez Zagłębie nie wprowadził, tak jak powiedziałeś, właśnie tej gorącej atmosfery, bo tam nawet była sytuacja, w której Zagłębie już praktycznie mogło wyrównać.
No wiadomo, to ostatnich 5 minut oni już rzucili wszystko do przodu, bo już nie mieli nic do stracenia i po tym karnym zostało im jeszcze tam, nie wiem, może z 5 minut i był jeszcze jeden stały fragment i dwie długie piłki, ale udało nam się to obronić i to najważniejsze.
A czy gdzieś w waszym zespole po tych czterech spotkaniach, po tym paśmie właśnie trzech remisów i porażki narastała gdzieś powoli taka frustracja, bo dzisiaj wygrywacie taki mecz, można by powiedzieć, za 6 punktów zasadniczo.
No tak, wiadomo, że każdy w tej drużynie i w tym klubie i miastu życzy sobie, żeby walczyć o coś innego niż środek tabeli albo nawet niżej, tak jak teraz było i nie było tak, że 4 mecze graliśmy słabo, tylko wynikowo jakiś mecz był słabszy od innego, ale wynikowo po prostu nie wychodziło nam tak, jakbyśmy chcieli. I dzisiaj w tym derbowym meczu to poszło tam w dobrym kierunku. Mam nadzieję, że to było takie przełamanie, że będziemy punktować regularnie cały czas.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.